Dzień dobry Państwu. Była sesja październikowa, no i nasze wrażenia i refleksje na jej temat. Głównym punktem było takie danie pieniędzy na remont schroniska. Oczywiście ratusz odwraca jak zwykle kota ogonem. To miała być formalnie tytuł tego całego zdarzenia, czyli przydzielenia pieniędzy, to poprawa funkcjonalności schroniska. Chwileczkę. To jest naprawa niedoróbek. Ja rozumiem, że pani K D W jak zwykle stosuje skróty myślowe, czy kobiecą nadinterpretację, czy jak to kiedyś gdzieś tłumaczyła, no, potoczne rozumienie rzeczy. Ale prezydent miasta musi się wyrażać zrozumiale, merytorycznie, logicznie i nie może odbiegać od tematu zanadto. Po drugie, pani K D W jest emerytowaną polonistką, więc powinna znać trochę język polski i co poszczególne słowa znaczą. Dyskusji na ten temat nie było zbyt długiej. Odzywała się tylko radna Stec i radny Dobkowski, włączył się też radny Lange. Zresztą to radny Dobkowski powiedział, że, że to nie jest żadna poprawa funkcjonalności, tylko naprawa niedoróbek, remont praktycznie. Radna Stec zadała pytanie zasadnicze pani K D W, dlaczego pani K D W podjęła decyzję o umorzeniu tej kary umownej sama, bez konsultacji z udziałowcami schroniska, czyli tymi innymi gminami okolicznymi. Radny Dobkowski też zadawał niewygodne pytania, pozostało to bez odpowiedzi. Pani K D W siliła się na jakieś grymasy, które miały imitować uśmiech, ale jej to nędznie wychodziło. Lepiej niech nie próbuje się uśmiechać, efekt jest odwrotny. Generalnie jakby zeszło z niej powietrze, już to nadęcie nie jest takie jak kiedyś. Pani Makuch za to usiłowała udzielać odpowiedzi. Było pytanie, czy partnerzy zgodzą się dołożyć te pieniądze do remontu. No to odpowiedź była: trwają rozmowy. Aha, czyli wszystko i nic. O tak to, jak to u nas. Radni przybili to oczywiście, no bo trzeba.
Tylko radna Stec była przeciw. W ogóle ta sesja to była taka trochę dziwna. Minorowe nastroje wszystkich klubów, nie wiadomo dlaczego, chociaż możemy domyślić się przyczyny. Kadencja się kończy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent radnych nie ma żadnych osiągnięć, nie ma czym się pochwalić. No i teraz, i teraz, co tu obiecać znowu elektoratowi, co by wybrali? No właśnie. Pamiętajcie Państwo o tym. dziewięćdziesiąt dziewięć procent radnych nic nie robi. Tylko dwójka radnych jest aktywnych. Tylko. No, sesja gnała, gnała, to była błyskawiczna sesja, jak sprint. Od uchwały do uchwały, bez dyskusji, bez zastanawiania się, jedynie, jedynie właśnie te przydzielenie pieniędzy na tę niby poprawę funkcjonalności, a tak naprawdę na remont tego bajzlu, wywołało dyskusję, ale też ograniczoną. Reszta nie była w ogóle zainteresowana. Ani klub PiSu, ani klub pani K D W. Ot co? To tyle. Jak parafrazując klasyczkę, sorry, taką mamy radę. Do widzenia.